Każdemu z Was przeszło przez myśl założenie własnego biznesu. W takich sytuacjach najczęściej robimy research i szukamy rzeczy, które się sprzedają. Czasami jednak wpadamy na jakiś szalony pomysł i po prostu go realizujemy. Dziś przedstawimy Wam 10 najdziwniejszych pomysłów, które dały zarobić niemałe pieniądze swoim pomysłodawcom. Nie zapomnijcie najpierw zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Zaczynamy! Numer 10. Uważasz, że zwierzaki domowe brudzą, hałasują i wywołują alergię? W 1975 roku Gary Dahl wymyślił dla nich alternatywę. Założył firmę Pet Rock, gdzie za $3,95 można kupić domowy kamień. Według opinii Gary'ego kamienie również mają osobowość, lecz w odróżnieniu od zwierząt nie sprawiają kłopotu. Kamień wysyłany jest w kartonowym pudełku z dziurkami, na posłaniu z siana wraz z załączoną instrukcją obsługi, która zawiera wskazówki m.in. jak nauczyć kamień udawania martwego. I choć wydaje się to zupełnym szaleństwem, kamień w roli pupila domowego okazał się hitem, a założyciel Pet Rock szybko zarobił na nim ponad 2 miliony dolarów. Numer 9. Jedną z tradycji podczas święta Dziękczynienia obchodzonego w Stanach Zjednoczonych jest wspólne łamanie kości indyka, nazywane wishbone. To kość w kształcie litery V, która znajduje się w mostku ptaka. Zabawa polega na obraniu kości z mięsa i wysuszeniu jej. Następnie dwie, zwykle najmłodsze osoby, myśląc życzenie, przełamują kość. Osobie, w której ręce zostanie większy kawałek, powinno spełnić się życzenie, o którym pomyślała. Pojawia się jednak jeden problem. Kość jest jedna, a chętnych do zabawy dużo więcej. Ken Aroni postanowił rozwiązać ten problem. W 1999 roku założył firmę Lucky Break Wishbone, która zajmuje się produkcją syntetycznych kości. Już w pierwszym roku działalności znana amerykańska sieć handlowa zamówiła ponad milion sztuk. Firma do dziś produkuje około 30 tysięcy kości i sprzedaje je każdego roku za około 2,5 miliona dolarów. Numer 8. Po 32 latach pracy jako stewardessa Sandy Stein stała na progu bezrobocia. Pomysł na biznes pojawił się we śnie i okazał się bardzo prosty. Sandy postanowiła zaradzić chaosowi panującemu w damskich torebkach, a dokładnie poszukiwaniom kluczy, które potrafią doprowadzić do szaleństwa. Problem miał rozwiązać breloczek, który przypina się do brzegu torebki i po wewnętrznej stronie można przyczepić do niego klucze. Niestety nie udało jej się znaleźć partnerów biznesowych, dlatego z własnych oszczędności opłaciła pierwsze zamówienie 300 tysięcy breloczków. Po 4 miesiącach jej firma zarobiła pierwszy milion dolarów. Jak przyznaje, kluczem do sukcesu jest 200% wiary w siebie i swój pomysł, bez względu na to, co mówią inni. Numer 7. Właścicielka 11-letniej kotki Samanty, Rebecca Rescate, zmęczona sprzątaniem kuwety swojego pupila, zaprezentowała w programie Rekiny Biznesu zestaw, dzięki któremu można nauczyć kota korzystania z prawdziwej toalety. Podkładkę, którą mocuje się na muszli klozetowej, wypełnia się żwirkiem. Dzięki temu kot przyzwyczaja się do załatwiania w tym miejscu. Po czasie zamienia się żwirek na tackę z otworem, a w ostatnim etapie rezygnuje się zupełnie z podkładek. Pomysł Rebeki okazał się hitem w Ameryce i szybko przyniósł jej duże zyski. Numer 6. Pomysł na założenie firmy o nazwie I Do, Now I Don't powstał, kiedy narzeczona Josha Oppermana zerwała z nim zaręczyny i zwróciła mu pierścionek. Kiedy Josh postanowił go zwrócić, okazało się, że może liczyć na jedyne 30% ceny, którą zapłacił. Szybko doszedł do wniosku, że osób w takiej sytuacji jest więcej i w 2007 roku założył sklep internetowy, w którym handluje używanymi pierścionkami zaręczynowymi, pobierając 15% od każdej transakcji. Już po 5 latach biznes przyniósł Oppermanowi około 3 miliony dolarów zysku. Numer 5. Tony Abrams, mieszkający w Australii, dorobił się fortuny na swoim wynalazku. Pomysł narodził się, kiedy jego lokator zgłosił problem z pluskwami. Abrams postanowił wypowiedzieć pluskwom wojnę. Założył firmę o nazwie Bedbug Barrier, która zajmuje się produkcją naturalnych i ekologicznych produktów, które chronią śpiących przed pluskwami. Rozwiązanie okazało się hitem wśród hoteli, które borykały się z tym problemem. Numer 4. Lubisz mieć wiele par butów w różnych kolorach? Denerwuje cię, kiedy twoja szafka na buty pęka w szwach. Firma Zip Shoes zajęła się produkcją butów z podeszwą mocowaną na zamek błyskawiczny. Posiadając jedną podeszwę, możesz dowolnie zmieniać ich górną część, a twój portfel na pewno będzie ci wdzięczny. Dziwny pomysł? Okazuje się, że już w pierwszym roku działalności sprzedaż firmy przekroczyła $1 milion, a teraz oryginalne buty można kupić w ponad 40 różnych krajach. Numer 3. Znasz to uczucie, kiedy budzisz się rano na wielkim kacu i okazuje się, że domówka wymknęła się spod kontroli? Twój dom wygląda, jakby przeszło przez niego tornado, a ty jedyne, o czym marzysz, to zostać w łóżku na cały dzień. Z pomocą przybędą Hangovers Helpers, czyli pomocnicy skacowanych. Przywiozą ci stawiające na nogi napoje i posiłki, a jeśli trzeba, wysprzątają też twój dom na błysk po zeszłonocnej imprezie. Na pomysł wpadło dwóch kumpli z Australii i z tego co wiemy, na brak zleceń nie narzekają. Zbliżamy się do końca. Numer 2. Bez względu na to, czy jesteś osobą wierzącą, za $15 możesz sobie lub komuś innemu kupić miejsce w niebie za pośrednictwem strony Reserve a Spot in Heaven. Oferta obejmuje również gwarancję zwrotu pieniędzy, jeśli do nieba nie trafisz. Ryzyko niewielkie, a zysk sprzedających gwarantowany. Numer 1. Kalifornijska firma We Rent Goats, jak sama nazwa wskazuje, zajmuje się wynajmowaniem kóz. Zastanawiacie się, w jakim celu? Kozy mają zadbać o trawnik. Skoszą, dostarczą naturalnego nawozu oraz pomogą pozbyć się chwastów. Cena wynajęcia kóz, które wypielęgnują 4000 m2 trawnika, to koszt wahający się między 350 a 550 dolarów. Okazuje się, że w biznesie granice wyobraźni nie istnieją. A czy wy mieliście jakiś szalony pomysł na biznes? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podobał się wam odcinek, nie zapomnijcie o łapkach w górę i subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia!